dwudzieste trzecie Targi Wydawców Katolickich w Warszawie, w Arkadach Kubickiego, jak zwykle, a tym razem naszym gościem jest pan Dariusz Kowalski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan chce nam zaprezentować?
Chciałem zaprezentować audiobook z książki Sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego Spojrzenia w świetle łaski. Zapiski duchowe z wczesnego okresu jego, jego drogi. Pierwsze trzy zeszyty spłonęły, to są pierwsze, które ocalały. Jest to świadectwo drogi wielkiego człowieka, który rozumiał już na wstępie, że ta droga życia duchowego jest drogą ogromnej pracy, że to jest jak mozolne wspinanie się po pewnych schodach. Patrząc na jego życie, na jego dzieło, już po jego śmierci widzimy wiele. Widzimy te ogromne rzeczy, jakie, jakie stały się udziałem wielu ludzi przez niego właśnie. Nazwijmy to jego, jego dzieła, prawda? Patrząc na to i czytając czy słuchając tych właśnie zapisków, możemy zrozumieć, skąd się to wszystko wzięło. Człowiek, który e, swoje życie poświęcił Niepokalanej, który rozumiał od początku, że właśnie duchowa droga jest drogą walki i pracy. Świadectwo drogi kogoś, kto, kto prowadzi świadome, świadome życie duchowe. Czy to jest przeżycie mistyczne? Jest to świadectwo przeżyć duchowych człowieka, który pozostaje w relacji z Bogiem, który rozpoznaje w sobie właśnie działanie łaski, działanie łaski. Ja, ja nie jestem w stanie swoimi słowami określić tego tak, jak celnie to Sługa Boży ksiądz Franciszek opisuje już w samym wstępie, więc nie chciałbym tutaj komentować czegoś, co mówi samo za siebie. Ja po prostu chcę zachęcić do tego, żeby, żeby z tym się zapoznać, bo ksiądz Franciszek Blachnicki to jest jedna z wielkich postaci naszej, naszej historii, no historii niemalże współczesnej, tak? To jest sprawa lat najtrudniejszych dla Polski, lat komuny, kiedy, kiedy cały aparat usilnie pracował nad tym, żeby, żeby wyrwać Boga z serc, z serc młodych ludzi, w ogóle żeby, żeby, żeby przeorać naszą świadomość jako narodu, a ten człowiek dokonał czegoś, co po prostu no, dla, dla, zostało w wielu ludziach naszego pokolenia, mojego pokolenia i młodszych.
A co pan w tym duchowym świadectwie znalazł dla siebie?
Że wszystko ma jakiś sens i że to wszystko, co mnie spotyka, to jest jakiś budulec, to jest coś, co ja mogę wykorzystać. Jeżeli chcę świadomie rozwijać się duchowo, to wszystkie zdarzenia z mojego życia, na wszystko, co się dzieje w moim życiu, na wszystkie zdarzenia muszę patrzeć jako na jakieś stopnie, na, jako na coś, co ma, co zostało mi dane do przepracowania, co zostało mi dane jako, jako budulec. Dla mnie nauka z tego płynie taka, że yy, Ze wszystkich duchowych, szczególnie upadków, tak, takich rzeczy trudnych, trzeba wyciągać wnioski.
Kiedyś y, ksiądz Blachnicki był przewodnikiem ludzi młodych. Czy dziś także może nim być?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Może nim być. Całe jego dziedzictwo, zresztą pełno jest ludzi, którzy go znali, którzy w tym przeszli przez ten ruch. E, tak, może nim być. I ta płyta może być, może być taką,
Początkiem relacji.
tak, tak, znaczy może być jakimś, nie wiem, czy samouczkiem życia duchowego, no jakimś, przewod, jakimś rodzajem przewodnika po życiu duchowym. No to jest y, dla ludzi, którzy świadomie chcą podjąć y, jakieś zmaganie z życiem, dla ludzi, dla których życie nie, nie jest tylko, to nie jest tylko to, co tutaj na tym świecie nas czeka i potem koniec, czyli dla ludzi, którzy, którzy, którzy myślą o wieczności, którzy żyją no, właśnie wiarą, to jest coś bezcennego wręcz. No, tyle mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością.
To polecamy dzisiaj Spojrzenia w świetle łaski, ksiądz Franciszek Blachnicki, a czyta pan Dariusz Kowalski od wydawnictwa Światło Życie. A w związku z tym, że mamy takiego niezwykłego gościa, to zaprosimy jeszcze na spektakl Mój syn Maksymilian do Teatru Oratorium.
Tak, tak, Mój syn Maksymilian to jest przedstawienie, które zrobiliśmy, które reżyserował Marcin Kwaśny. Następne, kole, najbliższe spektakle to zdaje się dziewiątego kwietnia o szesnastej i dziewiętnastej. Chyba nie pomyliłem. W niedzielę, tak? dziewiątego kwietnia, szesnasta i dziewiętnasta.
Można sprawdzić na stronie Teatru Oratorium. Serdecznie dziękujemy i polecamy właśnie ten znakomity audiobook, który może być no, dla nas na pewno myślą przewodnią, tylko dla nas, być może także dla naszych dzieci. Spojrzenia w świetle łaski, Franciszek Blachnicki. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo i polecam.